Czy premier Morawiecki chce się spotkać z suwerenem i przyjmie ode mnie ten oto paragon za wizytę u lekarza specjalisty? Za momencik sprawdzam. Nie wiadomo, jak długo to potrwa. To jest coś, na co mnie jako posła stać. Ale co z tymi wszystkimi, którzy potrzebują takich wizyt tu i teraz, a nie mają tych pieniędzy? Niech rząd im odda te pieniądze. Moja propozycja to jest w ogóle, żeby te wszystkie paragony, które państwo bierzecie ze swojej prywatnej służby zdrowia, bo inaczej już jej nazwać nie można, wysyłajcie bezpośrednio na adres Urzędu Rady Ministrów. Niech oni te pieniądze wam oddadzą, albo sami niech zaczną płacić za wasze leczenie. Tak jak to powinno być. dwudziesty czwarty wrzesień. Zajeżdża. Panie premierze, niech pan się wychyli z tej limuzyny, z tego Audi najlepiej. No i pojechali. Limuzyny, helikoptery i wszystko pięknie.
Mógł zapisać się każdy, osoby, które zdążyły zapisać się.
Każdy z PiS.
Ze względów bezpieczeństwa niestety obiekt nie pomieści więcej osób. Także osoby, które nie zostały, nie zapisały się wcześniej na liście, nie mają możliwości wstępu.
Dobrze, rozumiem.
Dotyczy to tak samo pana posła, jak każdego innego obywatela.
Nie, nie, nie. Tylko i wyłącznie z powodu apelu tutaj pana policjanta. Niestety nie uda mi się dzisiaj tego paragonu przekazać panu premierowi. To wielki wstyd dla organizatorów, nie dla pana. Szanuję pana pracę. Bardzo mi przykro, drodzy Polacy. Wysyłajcie te oto paragony za leczenie w służbie zdrowia na adres Urzędu Rady Ministrów. Nie ma innego wyjścia. Ten rząd nie chce rozmawiać z Polakami, nie chce rozmawiać z suwerenem. Dziękuję bardzo.